Bezdomka jaja, bezdomka jaja, codziennie niskie ceny. Laptop firmy Złomex. Posiada miękki dysk o pojemności 2 MB. Ma 30 MB RAM, co pozwoli na odpalenie takich gier jak NFS Undercover czy też GTA 4. Uwaga, nie odczytuje płyt CD i DVD. Cena to jedyne 12 085 zł za sztukę. A teraz oferta tygodnia jest Ferrari Enzo. Posiada dwie poduszki plus jedną pościel. W zestawie nie ma koł. Nadaje się na toning party. Cena tego cuda wynosi 24 567 zł i 99 groszy. Najnowsza gra Need for Speed Carbon. Wymagania tej gry to 2 MB RAM. Karta graficzna 128 KB. Cena tej gry wynosi jedyne 12 345 zł i 11 groszy za sztukę. Świeże jabłka prosto z Rumunii firmy Gnida. Testowane na zwierzętach. Posiada test instytucji matki i dziecka. Gwarantowany soczysty smak. Jabłka sprzedawane na sztuki. Cena to 99 groszy za sztukę. Odtwarzacz MP3. Posiada gwarancję na 30 sekund. Nie odtwarza żadnych formatów, w tym MP3. Uwaga! Nie podłączać do komputera, ponieważ może się przegrzać. Jest to nowy rodzaj MP3, który ma najwięcej pamięci. Cena tego produktu to 15 000 zł i 56 groszy. Kalesony Mietka Żola. Nadają się w sam raz na zimowe wieczory. Posiadają 100% niczego. Uwaga, promocja. Jeżeli kupicie 4 pary kalesonów, dostaniecie piąte gratis i ulotkę patrona Bezdomki. Oto nasz patron. Jest to koniec naszej oferty. Ciąg dalszy nastąpi. Pozdrawiam. Andrzej.